Paweł wyciął z kartonu trójkąt prostokątny ABC o przyprostokątnych 12 cm i 16 cm. To mamy na pierwszym rysunku. Następnie połączył środki dłuższej przyprostokątnej i przeciwprostokątnej linią przerywaną, równoległą do każdej przyprostokątnej, a potem rozciął trójkąt ABC wzdłuż tej linii na dwie figury. Chodzi o tą linię, ta linia łączy nam tutaj środki tych boków, tędy ten trójkąt jest rozcinany i z połączenia tych rozciętych dwóch figur, czyli tego trójkąta i tego trapezu, powstaje nam nowy trapez. A my mamy obliczyć różnicę obwodów trójkąta ABC, czyli tego pierwszego tutaj, i trapezu PRST, czyli tego tutaj. Zadanie za 3 punkty, więc podzielimy sobie to zadanie na etapy. Pierwszy etap to będzie obliczenie tego odcinka BC. Ten odcinek BC byśmy chcieli wiedzieć, ile on ma. Tutaj mamy kąt prosty, tu wiemy, że jest 16, tu wiemy, że jest 12, więc możemy sobie zastosować twierdzenie Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa działa tak, że naprzeciwko kąta prostego bierzemy sobie to najpierw, czyli jest x do kwadratu i to się będzie równało 16 do kwadratu plus 12 do kwadratu. Teraz to możemy spotęgować. 16 do kwadratu to jest 256, a 12 do kwadratu to jest 144. Dodajemy te dwie liczby do siebie i tutaj z tego wychodzi równe 400. Pierwiastkujemy. To wychodzi pierwiastek z 400, a ten pierwiastek z 400 da się obliczyć i to jest 20. Pierwszy etap zadania zakończony. Obliczyliśmy, że ten odcinek ma długość 20. Czyli teraz mamy sytuację taką, że tutaj jest 16, tu jest 12 i tutaj jest 20. Teraz się wczytamy trochę bardziej w treść zadania. My wiemy, że Paweł połączył środki dłuższej przyprostokątnej i przeciwprostokątnej, czyli te dwa punkty to są środki odpowiednio tego boku i tego boku, a to znaczy, że ta szesnastka została podzielona na dwie ósemki, tu mamy 8 i tu mamy 8, a ta dwudziestka, którą już znamy, ona została podzielona na dziesiątkę i dziesiątkę. Do tego wszystkiego przydałoby nam się jeszcze wiedzieć, ile jest tutaj. Ja ten bok nazwę y i teraz popatrzymy sobie na ten mały trójkąt. W tym małym trójkącie możemy też zastosować twierdzenie Pitagorasa. Tym razem naprzeciwko kąta prostego, który jest tutaj, naprzeciwko znajduje się ta dziesiątka. Od dziesiątki zaczniemy, będzie 10 do kwadratu. To się będzie równało 8 do kwadratu plus y do kwadratu. Spotęgujemy te liczby. 10 do kwadratu to jest 100, 8 do kwadratu to jest 64, a y do kwadratu nam się nie zmieni. Teraz 64 przerzucimy sobie na drugą stronę do liczby 100. Jest liczba 100 i liczba 64 ze zmienionym znakiem, czyli minus 64. To się równa y do kwadratu. Teraz odejmujemy. 100 minus 64 to jest 36. To jest y do kwadratu. Trzeba spierwiastkować. Będziemy mieć tutaj pierwiastek z 36, to jest y.
A to znaczy, że ten y będzie równy 6. Czyli tutaj w tym miejscu mamy 6. A musimy obliczyć różnicę obwodów trójkąta ABC i trapezu PRST. No to już możemy na pewno obliczyć obwód trójkąta ABC. Obwód tego trójkąta ABC to będzie suma jego wszystkich boków, więc to będzie 16 plus 12 i plus 20. Z tego nam wychodzi 48. To jest obwód trójkąta. No i obwód tego trapezu. Tutaj u góry ten odcinek TS to będzie ten sam odcinek co tu, to będzie szóstka. Po tej stronie SR, no to jest ten kawałek, czyli dziesiątka. Tutaj na dole to będzie ten kawałek, to będzie dwunastka. No i zostają nam jeszcze te dwa boki, ten tutaj i ten tutaj. Tego niby na razie nie mamy, ale ten trójkąt to jest to samo co ten trójkąt tutaj. Przeciwprostokątna w tym trójkącie to jest dziesiątka, więc tutaj przeciwprostokątna, która jest naprzeciwko tego kąta, to będzie dziesiątka. Tutaj mamy dziesiątkę. Ten odcinek to jest 8, to jest ta wysokość, więc ten odcinek na dole to jest ten trzeci brakujący, to będzie ta szóstka. Do obwodu bierzemy wszystko oprócz tej ósemki, czyli bierzemy sobie dziesiątkę, szóstkę, dziesiątkę i jeszcze jedną szóstkę z dołu weźmiemy i dwunastkę weźmiemy. Z tego mamy tak, 6 i 6 to jest 12 i jeszcze 12 to jest 24 i z dwóch dziesiątek mamy 20, to będzie razem 44. A my mamy obliczyć różnicę obwodów, no to odejmujemy obwód trójkąta, to jest 48, minus obwód trapezu, czyli 44, wychodzi nam z tego 4 i to wszystko było podawane w centymetrach, więc zapisujemy tutaj centymetry i zapisujemy odpowiedź, że różnica obwodu trójkąta i trapezu wynosi 4 centymetry.